No i witam ponownie. A dzisiaj w drodze, jak zwykle, do przejścia granicznego, taka mała przypowieść o cudzoziemcach ze wschodu, jak to sobie jeżdżą po Polsce i jak są traktowani przez naszą policję. Nie tak dawno opisywałem tu z pogranicza, jak policja podchodzi, szuka apteczek, gaśnic, jak puszcza kogoś tam i tak dalej. Kogoś nie puszcza. A dzisiaj tak coś troszeczkę z oddali. Nie pamiętam dokładnie, jaki to był rejon, ale taki skrót międzynarodowej trasy i tam często właśnie jeździli i Ukraińcy, Rosjanie i Białorusini. Wracali gdzieś z zachodniej Polski. I ja dawno, dawno temu, dawno temu, w dawnych czasach jadę sobie, ja, Polak, na ukraińskich numerach. I taka mała kolumna, 3-4 samochody, widzę, wszyscy jadą pewnym rytmem, nagle zwolnili, ktoś się dokleja z tyłu do mnie, z tyłu, ale też zwalnia. No to myślę, pewnie policja gdzieś tutaj stoi w tych krzakach. I faktycznie, no, wyłania się taki zza rogu parking leśny, stoi radiowóz, z tyłu policjant wyczekuje, puszcza pierwszego, drugiego, puszcza, puszcza i patrzy, o! I pałeczką macha na moje piękne ukraińskie numery. Zjeżdżam na bok, na parking, no wiadomo, wiadomo, co się będzie działo. I w tych czasach Polakom nie za bardzo było wolno jeździć na innych, na obcych numerach. Znaczy, trzeba mieć było do tego podstawę. Ja tą podstawę miałem i ta podstawa zawierała się też, wyjaśnienie tej podstawy w takiej dość dużej teczce papierowej i tam miałem różne dokumenty, tłumaczenia i tak dalej. No, policjant zatrzymuje, więc ja do tej teczki, no pewnie zaraz będzie wertowanie dokumentów może. I z tą teczką. A policjant do mnie: zdrastwujcie. No właśnie po rosyjsku tak bardziej. Starszej daty policjant, który na pewno ten rosyjski miał w szkole. No myślę sobie, polski policjant, zdrastwujcie. No to zdrastwujcie, odpowiadam. I zaczynam pokazywać coś z tymi dokumentami, a ten: dobra, dobra, ty papiery potem. Mówię, pokaży mnie w bagażniku тут, czy u ciebie jest apteczka sanitarna, trójkątnik, czy trójkątnik, czy tam что tam i ta.
Газовый огнетушитель или что такое. Oczywiście poprzekręcane, wymyślane słowa, te zwroty grzecznościowe niby opanowane. I ja, no, człowiek zwraca się do mnie łamanym rosyjskim, jakimś takim pomieszanym, trochę może z ukraińskim, trochę po polsku. No ale no myślę sobie, może ma takich klientów z zagranicy, może chce sobie człowiek poćwiczyć języki obce, więc odpowiadam mu, ну да, у меня есть, да, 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 это, вот это тут, ага, хорошо, что надо? Policjant taki już troszeczkę nerwowy, puka palcem w podłogę otwartego bagażnika i stuka i mówi, no ty nie знаешь to? Ты сколько раз w Polsce? Много był? No ja, no много był, no да, no tak jakby można сказать, много. I ty nie знаешь? No ja nie знаю, a что надо? Ты не знаешь, что надо. Ja widzę, ty jakiś nieogarnięty, jakiś nierozgarnięty jesteś. Wiesz co? Weź ty, dawaj paszport, dokumenty z samochodu i do radiowozu. Będzie, no ja mam ciebie już dość. Będzie normalny sztraf, ja tobie wypiszę. I no, bum. I policjant poszedł do jakiejś tam Skody, czy Poloneza, czy czegoś. A wtedy właśnie wyjątkowo gdzieś ten drugi policjant jakby czmychnął. Nie wiem, może poszedł do toalety na tym parkingu. Jeden mnie obsługiwał. I pan policjant poszedł do radiowozu, otwarte okno. Ja już wtedy miałem dość rozmowy w językach obcych, tak jakby mi przeszło. Wyciągnąłem dokumenty z samochodu, podchodzę i mówię do niego już całkiem w języku ojca i matki. Wie pan, panie sierżancie, proszę o tutaj dokumenty, tutaj dowód rejestracyjny, prawo jazdy, tylko wie pan, ja nie mam paszportu. Co pan tutaj? Panie, co pan tu mi gadasz? No bo ja tu jestem, wie pan, no ja jestem u siebie i paszportu nie mam, mam dowód osobisty ewentualnie. Panie, co pan z policji wariata robisz? No co pan, panie, wariata z policji? Co mi pan tutaj po rusku gadasz, kurna mać, 10 minut, a to pan Polak jesteś. No co pan udajesz jakiegoś ruskiego? Ale panie władzo, ja przecież to pan udaje jakiegoś, to pan do mnie po rosyjsku. No jak miałem odpowiadać? Więc ja po rosyjsku, no panie.
Panie, jedź pan stąd już, zabieraj pan te dokumenty, jedź pan, jedź pan, co pan tutaj ruskiego mi udajesz? Ja tu porządku pilnuję, idź pan stąd, kurna, jedź pan se do domu już. No więc ja potulnie zgarnąłem swoje dokumenty, swój dowód osobisty i z lekkim rechotem <laughs> poszedłem, odpaliłem samochód i pojechałem. No i tak to właśnie wyglądało, bo są pewne zmiany na lepiej. Ale czy do końca? Nie wiem. Ciąg dalszy nastąpi.